Kolejna ważna pozycja w jodze kundalini to relaks. Relaks, podczas którego ciało odpoczywa, rozluźnia się. Jest to podobnież jedna z trudniejszych pozycji w obecnych czasach. Ludzie nie potrafią położyć się, rozluźnić ciało i nic nie robić, jednocześnie nie zasypiając. Podczas relaksu jesteś świadomy swojego ciała. Oddychasz wolno, głęboko i spokojnie. Twoje ciało jest całkowicie rozluźnione. Czujesz spokój. Jest ci dobrze.
Po zakończeniu ćwiczeń tak zwanej krii zawsze wygospodaruj sobie przynajmniej pięć minut na głęboki relaks. Dodatkowo po każdym ćwiczeniu zrelaksuj się przez trzydzieści sekund lub dłużej, aby odczuć energię w swoim ciele. Energia wytworzona podczas ćwiczeń automatycznie przejdzie do miejsca, w którym jest potrzebna. Twoim zadaniem jest tylko być obecnym i nic nie robić. Pamiętaj, całkowicie harmonijny relaks leczy ciało. W dzisiejszym szybko zmieniającym się świecie, w którym często doświadczamy dużego stresu i pośpiechu, relaksacja jest niezbędną praktyką dla dobrego samopoczucia fizycznego, duchowego i psychicznego. Relaksacja jest niezbędnym narzędziem w jodze kundalini po dynamicznych, aktywnych kriyach, które praktykujemy. Relaks przynosi ciału fizycznemu głębokie odprężenie, które pomaga w uzdrowieniu i zintegrowaniu zmian, które powstały podczas praktyki. Im bardziej rozluźnione ciało, tym lepiej organizm rozprowadza energię po całym ciele.